Witam serdecznie. Z tej strony Chimek z kanału Gazetki i Promocje. Tutaj codziennie znajdziesz najciekawsze oferty ulubionych sklepów Polaków. Zapraszam więc do zapoznania się z ofertą i liczę, że przedstawione informacje przydatne Ci będą podczas codziennych zakupów. Zapraszam więc do obejrzenia i mam nadzieję, że szybko ponownie się usłyszymy. Zachęcam do zasubskrybowania kanału i życzę udanych zakupów i niezwykle miłego dnia.
Dolce vita, bella notte, il sole splende più forte. Amore mio, andiamo via, Ferrari, Gucci, magia. Viva Italia, la dolce vita, senti il ritmo, la musica invita. Prada, Vespa, cappuccino, con te la vita è un film divino. Lamborghini, vento in faccia, Romeo grida, sei la mia stella. Il gelato ha più sapore quando balli con il cuore. Viva Italia, la dolce vita, senti il ritmo, la musica invita. Prada, Vespa, cappuccino, con te la vita è un film divino. Mozzarella, pasta amore, Versace brilla nella notte. Sanremo canta, il cuore esplode, ogni passo è una canzone. Viva Italia, la dolce vita.
Posłuchaj, to do ciebie. Subskrybuj teraz, teraz subskrybuj gazetki. O tak, gazetki i promocje. O takie, je, gazetki i promocje. Subskrybuj, o tak.